Dobra, ale ostatecznie, co myślicie? Co myślicie, że będzie? Ale dajcie mi Pokemony Warcraftowe. Kurde no. Warcraft Rumble. Give me that. Cyk. Deathwing. Nie, Onyxia. To chyba jest to, co mówiliśmy. Tak. No Pokemony to nie są. Na Battle Pety mi to nie wygląda. Wygląda jak ale to chyba nie ma wyglądać lepiej. W sensie akurat to jest chyba, w sensie to nie jest gameplay footage, nie? To jest chyba jakby celowe, jest taki zabawkowy cinematic. Raczej nie spodziewałbym się jakiegoś full CGI meta. Wiesz, mega. No dobra, dobra, no. Biją się. Okej. Arclight, okej, Arclight Rumble, dobra. Nie wiem, czemu mam arabskie napisy.
Hi, I'm Justine.
And I'm Adam, and today we have the honor of introducing you to Warcraft Arclight Rumble!
Warcraft Arclight Rumble!
Kurw, oni znowu z tymi zapowiedziami dziwnymi.
So what is this game? What is this game? No. This is a mobile strategy, fast-paced hero collector and villain collector game that has a vast PvE campaign.
And Villain Collector.
It also has dungeons and raids and PvP and co-op and everything you'd expect of a Warcraft game from Blizzard. We love games. We were super inspired by tower defense games. Our game isn't really tower defense. It's more our style to do a tower offense game.
Okej.
It's joyful chaos.
Nic, nie mówi mi to nic. Nie wiem, jestem tak nie...
And we're aiming to bring our Blizzard best to mobile games that inspire us. Chaos reigns.
All the chaos.
Can't use chaos twice. In basements of taverns all across Azeroth, a mysterious machine has been found. Is it new? Has it always been there? Powered by gnomish engineering and arclight. This machine has been generating famous and infamous battlegrounds for your entertainment.
So when the battle begins, you'll come to the battlefield with your army, ready to go assault the boss.
There's a base for you to defend. If the base dies, your run is over. Also, there's meeting stones on the map. If we control the meeting stone, we can play things closer to the boss. If the enemy controls the meeting stone, they're going to come at us a little bit closer as well.
No okej.
There's also towers on the map for you to go capture that lets you have a forward position so you can assault the boss directly.
Ale, czyli to nie będzie miało nic wspólnego z WoWem jako takim.
There's also shinies that you can get. There's gold nodes and treasure chests to plunder. You gotta get the shinies!
Give me the shiny!
The more gold that you can get, the more chaos you can rain upon the field.
One of my favorite things about this game is that every mini has their own personality and every single one of them thinks they're the coolest.
Ja pier...
And they're all wrong, except for Blackrock Pyromancer. In Warcraft Arclight Rumble, we have 5 families. The Alliance!
The Noble Alliance with a lot of defensive units and spells.
Kto robi te zapowiedzi? Serio, jakby nie, to nie działa.
There's also
To naprawdę, sorry, to nie działa.
the Proud Horde that will overpower your enemies.
Nie, kurde.
But there's also Blackrock, to shear a hole in your enemy's defenses.
Let's throw down!
There's, of course, the Undead.
Who can bring a skeleton of troops to the battlefield. And beasts! We also have a literal stampede from the plains and jungles of Azeroth.
With all of the chaos going on with the troops, we need somebody to lead this rabble.
Chaos.
Leaders are a way to cater your strategy and build a specific playstyle that suits you. If you want to play siege units, go for Sneed.
W sensie tacy herołowie jakby, tak?
Sneed has a trait called Sneed's Greed that makes all of your siege units grab extra gold.
My personal favorite is Rend, with his ability Blacken the Sky.
No spoko.
It makes all of your flying units 1 gold cheaper, so you can fill the air with chaos.
Znaczy,
Chaos.
There are tons of strategies that you can assemble with this. There are over 60 minis for you to play with.
ja nie mówię, że to brzmi źle,
But you don't need to have an understanding of Warcraft to be able to embrace the chaos.
ale to jest standalone'owa gra, która nie ma nic
A sense of exploration and wonder should come across regardless.
Speaking of wonder, let's go play a game.
wspólnego z WoWem jako takim.
We're going to do it live. I mean, it'll be edited later, but that's okay. Welcome to Jin'rokh's Swole Troll Isle.
A test of strength!
Powiem szczerze,
This is a fun map because I did the design for it and Justine did the art. We have our animators and our character artists to make all this happen. There's so many people that go into making this a reality.
The goal of the Swole Troll Patrol is to punch your base in the face.
to nie będzie dobrze przyjęte raczej chyba.
Smash that start button, let's go. Okay.
Znaczy, no u nas przynajmniej.
Here comes a troll, he's coming down our lane, and the first thing we're gonna do is have some harpies go say hello.
Tak jak gadaliśmy wcześniej, nie?
There's a kobold that's already trying to steal gold over there.
Zakładam, że to nie jest do końca, dokładnie, nie jesteśmy targetem.
We're gonna let him go for that though. There's a bat rider coming, and we have a huntress. Let's play a huntress to help this out a little bit.
Można tak powiedzieć.
And here comes another swole troll. Let's send out some chickens to meet that swole troll.
Nie wiem, właśnie to...
But those trolls are definitely relentless. I'm actually gonna lose.
No!
Straciłem tym całe zainteresowanie.
<laughs>
To po prostu...
We don't make these maps to be easy.
I thought you said you couldn't lose. You designed this map.
Smash that start button, let's go. All right, here comes this swole troll, and we need some harpies to go take care of that swole troll.
There's some chickens coming. I don't care about those chickens, but that kobold, I do. That kobold definitely needs to get out of here.
No po prostu mobilki jako takie kompletnie to jest dla mnie.
Need some more gold though. Let's go mine this area right here so that we can fuel our harpy addiction.
Okej, to było w miarę.
All right, good. Have those chickens come in and peck that swole troll just like it's a snack. Oh my gosh, look at all of these units coming in here. But one chain lightning is all we need.
No, okej. No.
Hopefully that kobold sneaks by.
Ale naprawdę, naprawdę, moim zdaniem oni powinni zmienić ten styl
Oh, there you go. Oh, we're in overtime.
Overtime.
zapowiedzi,
All right.
Down to the wire.
który oni przyjęli w WoWie w okolicach patcha 9.2.
Harpies, come on. Time's running out.
Too close.
Znaczy to jest jeszcze coś trochę innego.
All right, all right, all right.
To jest takie.
Let's do a wombo combo.
Oni tu już kompletnie poszli jakieś takie.
Brilliant.
Ja nie wiem, do czego to porównać w ogóle, nie wiem, jakieś takie youtuberskie? Ten. Ale to nie działa.
That's just one of the 70 plus maps that we have for you to play all over Azeroth.
One of my favorite maps is going back to Stranglethorn, deep in the jungle, is Gurubashi Arena.
Hearthstone.
King Mukla is there with his banana and banandolier.
Ale w Hearthstone oni to trochę inaczej robili. Nie, nie, to nie rozumiemy się.
There's a couple of apes in Un'Goro that have some banana armaments.
Nie, nie rozumiemy się.
We've got the Banini Gun by Uklek.
W Hearthstone jest ten taki goofy klimat i tak dalej, właśnie, ale on jest tam fajny.
Un'Goro also has Devilsaur Queen, the tyrant of the area, and she comes stomping down, and you just have to take her down before she bites your base.
Ja nie mówię tutaj o. Nie, nie, bo ty mówisz o stylistyce tej gry, a ja mówię o stylistyce zapowiedzi.
Tasty base.
Ja mówię o formule zapowiedzi.
There's always going to be unique challenges depending on each map. When it comes to maps that require you to be able to take charge of the high ground or combat massive cannon bombardment from a ship.
No zwłaszcza tam na początku, no przecież tam był cringe jak ja pierdzielę, no. Jakby nie działa, nie działa to dobrze. Nie działa to dobrze.
There's so many ways that you can customize your minis using talents.
I mam nadzieję, że oni szybko się z tym ockną.
Their abilities can be augmented in all different sorts of directions.
Bo raczej nie jestem jedyną osobą.
Maiev has a really awesome talent called Cloak of Shadows. Wherever you play her on the map, she will cast Smoke Bomb and stealth everything around her, so you can make a mobile assault squad anywhere on the map. Warcraft, Arclight, Rumble!
Warcraft! Arclight! Rumble!
This game has so many ways to play, varied content every single day, every single week. You get to play a new dungeon every week.
We didn't talk about dungeons!
We didn't talk about dungeons. You can play dungeons solo, or if you want to play co-op, you can as well.
We didn't talk about co-op!
We forgot to talk about co-op. Co-op, you can join a guild, you can play with your friends.
You can join a guild and you can fight your friends!
To jest to, o czym mówię.
Fight, fight, fight. You can go play raids with them. There's so many things to do in this game.
We didn't talk about raids!
You're just going to have to stay tuned for more information, aren't you?
Closed beta is coming to limited regions soon, so keep an eye on social media for more information. On behalf of the team, we are so excited for you guys to get your hands on this, and we really, really look forward to your feedback and input.
Thank you so much for hanging out with us. Enjoy the joy.
Enjoy the chaos. The chaos, it never ends! Chaos, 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 chaos.
Dobra, mogę już to.
To jest druga zapowiedź tego samego? Dobra, już to jest lepsze. Serio, już to jest lepsze. Już to jest, już to naprawdę, to jest takie, ale to jest 1000 razy już lepsze, coś takiego. Oni tylko to powinni byli dać. Oni już tylko to powinni byli dać. Bez tych kurde gadających głów, bo to, o Jezus, naprawdę, jak to jest, że jeżeli coś takiego wygląda lepiej, to znaczy, że nie jest dobrze, tak? No ja nie jestem into mobilki, no to kompletnie jestem. Nie interesuje mnie. Nie, trochę, znaczy szkoda, nie? Jakby, nie wiem, może jakby...
What's the plan?
Cieszę się w imieniu ludzi, którzy czekali na mobilkę taką standalone'ową, ale ja czekałem na coś innego. Ja jestem zawiedziony. Dobra. Już? Ale gówno. <laughs> W sensie, znaczy,
If you are a PC gamer back in the late 1990s,
mówię, mi bardziej chodzi o formę, tutaj najbardziej chodzi o formę, mi, tak szczerze. Ale nie wiem, może tylko mi się nie podoba? Ale wam chyba też. Jakby to była jakaś quality mobilka. Nie wiem, mówię, jakby dla mnie to może być, sama gra może być turbo fajną mobilką, przez fakt, że jest mobilką, kompletnie mnie nie interesuje. Ale darmowa czy płatna? Nie wiem, nie jest tu powiedziane. Nie wiem, no mówię wam, szczerze powiedziawszy, ja kompletnie... Jak od pierwszych tych to zobaczyłem, to już wiedziałem, że to nie jest to, na co czekałem. Więc tyle. Dawno się tak nie rozczarowałem. Nie, no ja nie miałem, <laughs> ja się nie rozczarowałem aż tak, bo nie miałem takich oczekiwań. Ja po prostu liczyłem na coś powiązanego z WoWem jako grą, czyli na przykład właśnie, coś, żeby Battle Pety były w jakiejś mobilnej też formie, czy coś takiego, no. Chociaż nie wiem, Diablo Immortal z kolei jestem bardzo zainteresowany, od kiedy usłyszałem, że jest na PC, no. Szczerze, tym nie jestem zainteresowany ani trochę. Ani trochę. Cieszę się, że jakby w imieniu tych, za tych, co im się to podoba, mi się kompletnie nie. To, ale no, to tak jak ktoś pisał dobrze wcześniej, ja nie jestem jakby targetem, Natomiast abstrahując od tego, czym jest sama gra, naprawdę uważam, że ta forma zapowiedzi jest absolutnie gówniana i powinni to zmienić. I wydaje mi się, że backlash będzie mocny po tym. Znaczy, tak mi się wydaje, że nie jestem jedyną osobą. Chociaż, ale patrzcie, jakby tutaj. Okej, ja chyba jestem. Znaczy, chociaż nie wiem, to zawsze jest tak, że najpierw są lajki, potem dislike. Z drugiej strony to nie. A, bo to nie jest kanał Blizzarda. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wiem, wydaje mi. Dobra, to pytanie do was. Czy zgodzicie się ze mną, że forma, nie, abstrahując od gry, że forma zapowiedzi jest absolutnie okropna i absolutnie powinni to zmienić? Ta, naprawdę, było jeszcze gorsze niż to ogłoszenie przecież Dragonflight z tymi, kurwa, jak oni tam siedzą i tam, to okropne to jest. Cringe, no to <laughs> nazwijmy to po imieniu, no to jest cringe jak ja pierdolę, no nie mogę, no to jest okropnie się to ogląda, no. Dokładnie, okej, to jest bardzo proste. To jest zrobione w stylu takim, jakby to robił taki typowy XYZ YouTuber. I właśnie dlatego to jest tak słabe. <laughs> I tyle, no. No ale dobra, to, no widzę, że się zgadzacie, no to.
Just look at our mercenaries, all grown up and ready to take what's ours for the Horde!
Taka zapowiedź mobilki. Może?
Hero cards come with powerful new battle cries and hero powers that can change the flow of the game.
Prędzej. Nie wiem, bo jakby to, co powinni oni zrobić, to po prostu wywalić tak zwane gadające głowy. To jest zły pomysł. To nie działa po prostu. Dla mnie, ja mam wrażenie, że to jest zrobione po to, żeby dać takie wrażenie oglądającemu, że to robią ludzie i że to jest taka komunikacja, bo oni to ludzie do nas wychodzą, do nas mówią. Ale to moim zdaniem nie działa. To wygląda okropnie, to wygląda sztucznie, a jak jeszcze z takim. Bo to jest ta różnica pomiędzy tą zapowiedzią tak naprawdę jedna, a zapowiedzią Dragonflight, tam gdzie oni siedzieli przy tych stołach. Tutaj jest jeszcze ten taki humor taki YouTube'owy wciśnięty i to naprawdę kurwa nie działa, to naprawdę, naprawdę nie działa. No raz jeszcze moim zdaniem. Więc to jest, oni powinni to się odsunąć od tego i czysty gameplay, po prostu, żeby był pokazywany gameplay i okej, niech on będzie pokazywany w ekscytującej formie, spoko, ale żeby to był gameplay, żebyśmy widzieli gameplay, a nie to. Takie jest moje zdanie. Moje nieprofesjonalne, no ale no bo ja nie jestem żadnym specem od PR-u czy coś, ale no tak, no jakby znam ten trailer znam, no.
By się lać, w zęby dać, po łbach prać i zęby obi.
No ten trailer jest zajebisty. Ten trailer jest zajebisty. To w ogóle tutaj nie ma porównania. Znaczy to tu jest zupełnie inna konwencja też, umówmy się, ale no to jest fajna konwencja, tak? Znaczy okej, tu nie ma gameplayu, to jest jakby sam też cinematic jakby, ale z taką muzyczną oprawą jakby, no to jest co innego zupełnie, tak? No i tyle, no.
Kurde, no. A na tak dobrej drodze. A to, kurde, to będzie. Ja myślę o WoWie, myśląc o WoWie, to jest takie niepotrzebne, taka kłoda pod nogi wizerunkowa dla mnie. Ale nie wiem, może się mylę, może nie będzie tak źle. No szkoda, ja, znaczy dobra, jestem trochę rozczarowany. Liczyłem na coś innego i to. Dobra.